Siemanko ekipa, witam Was z mojego Photo Studio Garage, z garażu, który podnajmuję też do sesji fotograficznych. A dzisiaj mam tutaj model day z Jasmine, która sobie organizuje już chyba to jest czwarty z kolei taki dzień. Polega to na tym, że ona jest tu przez cały dzień dostępna, modelka gotowa, ma super outfity, a fotografowie sobie bukują na godzinki czy dwugodzinne sloty, żeby robić sobie zdjęcia. I to jest bardzo fajna opcja, uważam, dla modelki, która może sobie fajnie zarobić, będąc w jednym miejscu, dla fotografów, którzy mogą sobie zbudować fajnie portfolio i przyjeżdżają na gotowe, gdzie mają studio, modelkę umalowaną, gotową, z fajnymi outfitami, jakieś fajne jeszcze atrakcje. No i dla studia też, w tym przypadku mnie, mogę sobie troszkę też zarobić ekstra na tym. I pomyślałem, że nagram trochę taki filmik o tym. Pokażę Wam też przy okazji moją kreatywną przestrzeń. I zobaczymy też troszkę tak od kuchni, jak to wygląda. Ja organizuję tutaj takie dni z klasycznymi motocyklami, z klasycznymi samochodami teraz też. I pokażę Wam trochę tutaj właśnie jest główny garaż, w którym robi się trochę zdjęć. Na co dzień jest to naprawdę garaż, w którym mój tato restauruje klasyczne samochody oraz motocykle też. I się tym zajmuję, zajmuję się też spawaniem, ale wpadliśmy na pomysł, żeby czego nie wykorzystywać tego też do zdjęć. Już było tu parę eventów mojej grupy Polski Fotograf w UK, a teraz też robię tak, że po prostu można sobie to wynająć, przyjechać ze swoją modelką albo właśnie skorzystać z takiego model day'a. Jakie motocykle mam? Z tymi motocyklami też jest różnie, bo wykorzystujemy też do zdjęć czasami klientów naszych motocykle. Oczywiście wszyscy są happy, no bo każdy posiadacz klasycznego pojazdu bardzo chce, żeby ten pojazd był gloryfikowany na zdjęciach i wykorzystywany do takich rzeczy. Dzisiaj mieliśmy tu taki oto rosyjski sprzęt, sowiecki sprzęt bym powiedział, K750, znany też jako Dniepr. Oczywiście Harley'ka, to jeden z moich ulubionych sprzętów, a tam w tle pokażę Wam jeszcze właśnie, jak Jasmine cały czas działa. Tu się ładuje Cadillaczek, bo nam zdechła bateria. Ale Cadillaczek jest przepiękny do fotek i właśnie była taka sytuacja, że Jasmine miała przerwę między zdjęciami i mówi, że ma taki strój, co by fajnie pasował do tego Cadillaca. I że może podczas tej przerwy między zdjęciami, żebym ja z nią zrobił kilka fotek. I naprawdę nie zajęło nam to więcej niż 10 minut i bardzo fajne foty powstały. Zobaczcie sami.
Wracając do tematu Cadillaca, mam tutaj, można by powiedzieć, sąsiada zaprzyjaźnionego, który ma kolekcję takich aut i dobrze się zakumplowaliśmy. Właśnie mój tato też dla niego dużo robi tych samochodów, restauruje, więc mam fajny dostęp, żeby te auta od niego sobie wypożyczać do zdjęć, co też oczywiście jestem w stanie zaoferować Wam, jeżeli ktoś by był chętny na przykład sobie tu przyjechać i zrobić taką sesję, to tych aut do wyboru jest naprawdę chyba z 10 w tej chwili. Mustangi oczywiście, Cadillaki 2 jest taki różowiutki, jest jeszcze biały, jest Chevrolet Pickup. Możecie, kto mnie ogląda i patrzy, co tam robię, to mogliście widzieć już to auto też, więc jest naprawdę duży wybór. Bardzo chcę zrobić właśnie sesję, on ma Dodge'a Chargera czerwonego też, którego bardzo chcę wziąć właśnie, ale tak bardziej już na jesieni, gdzieś na ulicę i zrobić takie amerykańskie zdjęcia. W każdym razie to wszystko jest dostępne tutaj naokoło. Wyjdę jeszcze. Naokoło jest, jak ja to mówię, kreatywna przestrzeń, chociaż to jest troszkę tak, no jak to na farmie, tutaj się faktycznie tego wszystkiego używa, tutaj się pracuje, więc trochę rzeczy się wala, że tak powiem. Za mną jest jeden z moich ulubionych sprzętów, który też wykorzystuję sporo do zdjęć. Pewnie niektórzy kojarzą, robiłem z tym samochodem już i sesje ciążowe, i par, i modelki. Też pewnie coś wstawię. To autko sobie tutaj siedzi w sumie na stałe teraz u nas, więc też jest jak najbardziej do użytku i można super rzeczy tu zrobić. Jest tam droga z tamtej strony. Na tą drogę sobie można, bo to jest droga taka wewnętrzna na farmie, więc można sobie tam też oczywiście działać i stawiać te pojazdy i robić różne fajne fotki. Silosy, które dużo ludzi tutaj wykorzystuje do fotek. Tam jeszcze z tyłu jest polana spora, po prostu trawka, krzaczki, drzewka, więc też można po prostu takie naturalne rzeczy zrobić. No, więc sobie zrobiłem taki luźny vlogasek, odcineczek dla Was, a zobaczymy jeszcze trochę, jak Jasmine tutaj pozuje. Co to za poprawki? Jak Ci się podoba dzisiejszy dzień?
Super było. Jest.
Jeszcze jest, jeszcze ostatni fotograf, nie? Zmęczona bardzo?
Nie, może być.
Może być. Ty to robisz to na co dzień, nie?
No, chociaż nieraz mam przerwę.
A jaki miałaś najdłuższy dzień, że cały dzień pozowałaś?
A te 8 godzin tylko.
Pokażę Wam jeszcze trochę samego studia w środku, chociaż mam straszny bałagan teraz. Jeszcze Jasmine też narozwalała swoich rzeczy. Żartuję oczywiście. Mam łazieneczkę, jak to łazieneczka, żeby było gdzie się pójść, skorzystać. Najważniejsze miejsce tu, gdzie można robić kawę. Tak, jest kawa, jest lodóweczka też, jakby ktoś potrzebował. Tu jest mój setup, ten boho, na którym robię w sumie wszystko, bo robię tu i rodzinki, i dzieciaczki, i buduary, wszystko tu robię. Jest pianinko w studiu, można go przesuwać, bo jest na kółkach, więc można z nim kombinować. Tu jest normalnie mój główny setup pod fine arty. W tej chwili jest trochę wszystko poprzesuwane, bo po prostu potrzebowaliśmy miejsca, ale tutaj robię te fine artowe moje prace. To lustro, możecie kojarzyć to lustro z fajnej sesji, chociaż już go wykorzystywałem kilka razy. Tu mam taką małą przebieralnię, tam się można schować, przebrać, tam zazwyczaj sobie wszyscy chodzą. Tu w tej chwili jest trochę inaczej niż było, bo przeprowadzałem się i zabrałem część mebli do domu, ale będę tutaj wstawiał coś też ładnego i niedługo będę wymieniał też podłogę. Właśnie już mierzyłem, mam cały plan, więc chcę tu zrobić trochę remont, ale tak to w tej chwili wygląda w środku. Przy tych oknach można też super rzeczy naprawdę zrobić. Jest kominek na zimę, więc w zimę tutaj naprawdę dobrze grzeje. A pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz, którą bardzo lubię wykorzystywać. Ten karawan. Czy przyczepę kempingową. W Polsce karawan to trochę źle się kojarzy, ale tak, tu jest łóżko, też jest trochę mes, wybaczcie, ale właśnie jak to światło pięknie tam wpada, to można robić tu magiczne rzeczy. Wszystko obiliśmy drewnem, bo tak nie było. Też jest tutaj kominek i robiłem tutaj też fajne zdjęcia przy tym kominku. Więc naprawdę tu jest kolejne super miejsce i też fajnie pokazuje, jak można sobie naprawdę tanim kosztem, własnymi siłami fajną przestrzeń do zdjęć zrobić. Ja sporo robię zdjęć przez to okno, jak jest fajna pogoda, to można super tu zrobić właśnie na przykład buduary. Więc oczywiście jak ktoś sobie tu do mnie przyjeżdża, to ten karawan też jest w pełni do wykorzystania. I to by chyba było na tyle dzisiaj. Jeżeli ktoś jest chętny sobie tu do mnie przyjechać z modelami, modelką lub sobie przyjechać na taki model day, jak na przykład robimy z Jasmine, mam w planach też robić z innymi modelkami, to oczywiście jak najbardziej serdecznie zapraszam we wszystkim, jak będę mógł, to pomogę i ugoszczę najlepiej jak umiem. Trzymajcie się, hej!